Mariusza znam z dwóch jak gdyby źródeł, tak? Wiem, że jest dentystą, naprawia ludziom zęby. Drugą taką kwestią jest to, że przyjeżdża na wyścigi już od dłuższego czasu.
No i podziwiam za to, że po prostu tak dużo ryzykuje tym sportem, bo jednak sport jest bardzo ryzykowny. Jest zawodnikiem z krwi i kości.
Są to ludzie, którzy osiągnęli już swój status materialny.
Nie no, ja byłbym bardzo szczęśliwy, gdyby się udało widzieć szansę na to, żeby się w jakimkolwiek sezonie ten budżet zamknął.
2 lata temu złamałem kręgosłup w Hiszpanii. Wójcik Racing Team stwierdził, że nie wyjadą z Hiszpanii, dopóki mnie nie zabiorą ze sobą.
Jak cokolwiek się wydarzy, to na następny dzień nie ma takiej rzeczy, która by spowodowała, żeby nie wystartowali.
To było naprawdę mocne, nie?
Odwróć się jeszcze, trzeba zapiąć kurtkę.
Sama zapnę.
Sama zapnij, bo ty jesteś Zosia Samosia, co nie?
Babcia Zosia jest Zosią.
Babcia Zosia jest Zosią.